Cześć widzowie, Zakaz Leniuchowania z tej strony. Dzisiaj tak nietypowo zaczynamy z wybitymi kondensatorami, które właśnie gdzieś w monitorze się nam pojawiły. Wstępna diagnoza właśnie, żeby je wymienić. Obraz się nie wyświetlał, więc tutaj sobie czyścimy ten monitorek z paproszków, kurzów. No i przechodzimy właśnie do odkręcania tejże płyty. Jak widzicie, kondensator zamiast osiemset dwadzieścia miał trzysta sześć mikro, ten zamiast trzysta, ten tak samo, trzysta sześćdziesiąt zamiast osiemset, natomiast ten zamiast trzysta trzydzieści czterdzieści siedem mikro. I tu macie nowe kondensatorki osiemset siedemdziesiąt, trzysta mikro, a więc w porządku. Jak widzicie, już nie są takie wystrzelone w kosmos. No i czas sprawdzić monitorek. To tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!